Hehe. Właśnie zrobiłem obiad i zastanawiam się, jaką surówkę. I po to właśnie jest. Nie będę jechał do sklepu, tylko idę w swoje grządy. Zobaczymy, co można tu wyrwać. Jasne, że sałatę najprościej. Muszę tu się dostać. Okej. Okay. Tą sałatkę trzeba będzie chapnąć. Gdzie moje nożyczki? Jedną małą albo dwie. Okej. <laughs> Okay. Oczywiście sałata. <laughs> Starczy. Co do tego, co do tego. Hm. Jest moja micha. Okej. Hmm, ta sałata, sałata, cebula nie miała, jak to powiedzieć, dziurek. Deszcz napadał, trochę ją zmartretował. Ale siedź. Hm. Będzie dobre. <laughs> Jeszcze coś, coś jeszcze. Rzodkiewka. Ha, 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 ha. Obgryziona przez ślimaka. Niedobrze, ale biorę. Biorę ile się da. Jedną ręką trochę ciężko. Okej. Okej. O, taka urosła. No weźmy, tu gdzieś się dokopmy. Za gęsto posadzone, posiane zostało. Ale zewa, widzę z daleka. O. Jednak ślimaki są i są wredne. Proszę. Zjadł i poszedł. Zjadł kawałek i uciekł. Niedobry ślimak. Proszę. O, jedna taka byleka. Nie szkodzi. Zawsze to trochę urozmaici. A może starczy. Jak na ten obiad. I to jest takie bardzo fajne, że wychodzę sobie, pyk, pyk, świeża suróweczka jest, jest obiadek, super ekstra turbo. <laughs> Więc polecam nawet na balkonie.
Nawet w jakichś doniczkach. Po co latać do sklepu? Chyba że mamy jakiś fajny warzywniaczek. Można się przejść, gdzie wiadomo, gdzie to, że to wszystko jest ekologiczne, niepryskane zbytnio. O, gdzieś tu rękę jeszcze wsadzę. Wsadzę, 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 wsadzę. Namierzyłem coś? O, i za małe. No dobra. Starczy. No i pewnie wyskakujemy sobie na balkonik. Doniczkę obskakujemy i mamy super surówkę. <laughs> Polecam.